Czy zastanawiałeś się kiedyś, co Bóg dla ciebie przygotował? Być może przeżywasz trudny okres z trudnościami, które wydają się nie mieć końca. Ale co jeśli powiem ci, że niezależnie od tego, w jak trudnej sytuacji się znajdziesz, nie jesteś sam? Bóg ma dziś dla ciebie coś, o czym możesz porozmawiać, coś, co odmieni twoje serce, a może nawet życie. W tej chwili jest gotowy cię wysłuchać. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad ogromem tej miłości, która wita cię nawet wtedy, gdy nie czujesz siły, aby kontynuować? Uwierz mi, Pan słyszy teraz twoją modlitwę. Weź głęboki oddech i pozwól Mu wejść do twojego serca. Są w życiu takie momenty, kiedy wydaje się, że wszystko się wali. Tracisz pracę, zmagasz się z chorobami, tracisz bliskich, a pośród tego wszystkiego pojawia się pytanie, gdzie jest Bóg? Czy opuści nas, gdy będziemy tego najbardziej potrzebować? Biblia uczy nas, że nawet gdy czujemy się słabi i samotni, On nigdy nas nie opuszcza. Pamiętasz Dawida? Młody człowiek, który mimo braku sił pokonał giganta Goliata, bo zaufał mocy Boga. Dawid nie patrzył na swoją małą posturę, ale na wielkość Boga. Czasami giganci w naszym życiu wydają się więksi niż cokolwiek innego, ale Słowo Boże jest jasne. Większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie. Chcę, żebyście przez chwilę pomyśleli, kim jest olbrzym przed wami w tej chwili. Co rzucasz wyzwanie i próbujesz odebrać ci spokój? Może to być ból, strach, niepokój, a może samotność. Chcę, żebyś wiedział, że Bóg zna twoją walkę. On cię widzi, słyszy cię, zależy mu. W najciemniejszych chwilach, kiedy wydaje się, że nie ma już wyjścia, pojawia się Boże światło. On jest naszą nadzieją, naszą siłą, naszą pociechą. Kiedy poczujesz, że już nie dasz rady, Bóg cię podniesie. On da ci siłę, której potrzebujesz, odnowi twoją wiarę i wskaże ci drogę naprzód. W tej chwili chcę skierować do ciebie wyjątkowe zaproszenie. Jeśli czujesz obecność Boga dotykającą twojego serca, obejrzyj ten film. Polub, aby inni ludzie również odczuli to przesłanie nadziei i odnowy. Podziel się z kimś, kto potrzebuje usłyszeć, że nie jest sam, że Bóg jest z nim.
I skomentuj poniżej słowo odnowa, jeśli czujesz, że Bóg odnawia teraz Twoją siłę i wiarę. Bo nie chodzi tylko o wysłuchanie modlitwy, ale o przeżycie prawdziwej przemiany, zmiany, która zaczyna się w sercu. A teraz pomódlmy się razem. Chcę Cię zaprosić do wejścia przed oblicze Boga, wiedząc, że On już ma odpowiedź na Twoją modlitwę. Rozmawiajmy z Nim, jak syn rozmawia z ojcem. Bez względu na sytuację, ból i trudności możesz ufać, że Bóg Cię słucha. Biblia uczy nas, że modlitwa jest naszym dialogiem ze Stwórcą, a kiedy się modlimy, On nas słucha. Nawet jeśli brakuje słów, Duch Boży wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. Jeśli więc jesteś w miejscu udręki i cierpienia, wiedz, że On tam jest i słucha każdego słowa Twojego serca. Panie Boże, w tej chwili stoję przed Tobą z otwartym sercem. Wiem, że Ty jesteś Bogiem, który wszystko może, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, Panie. Nie jestem doskonała, mam swoje słabości, ale dzisiaj przychodzę przed Ciebie, oddając wszystko, czym jestem. Składam przed Tobą moje zmagania, moje bóle i moje lęki. Wiem, że jesteś wierny i nigdy mnie nie opuścisz. Panie, dotknij każdego, kto słucha tej modlitwy. Dotykaj, Panie, serc tych, którzy są zdesperowani, tych, którzy czują się samotni, tych, którzy są na skraju oporu. Panie, niech odczują teraz Twój pokój, niech Twoja obecność będzie realna i namacalna w ich życiu. Odnów swoje siły, Panie, odnów swoje nadzieje. Niech Twoje światło jaśnieje w każdym ciemnym zakątku ich życia. W imieniu Jezusa oświadczam, że każdy, kto modli się ze mną w tej chwili, zostanie poruszony Twoją łaską. Amen. Chcę podzielić się z wami czymś, co wydarzyło się w życiu mojego przyjaciela. Był w bardzo trudnym okresie, bez pracy i problemów zdrowotnych. Nie wiedział, co jeszcze zrobić, ale oddał się Bogu, modlił się z wiarą i w krótkim czasie jego życie zaczęło się zmieniać. Otrzymał nieoczekiwaną ofertę pracy i jego stan zdrowia zaczął się poprawiać. Kiedy zaufasz Bogu, On zacznie działać cuda. Nie w sposób, jakiego oczekujesz, ale w sposób, który jest idealny dla twojego życia. Chcę ci powiedzieć, że Bóg ma dla ciebie cel. Nieważne, jak ciężko walczyłeś, bez względu na wyzwania, przed którymi stałeś. On ma plan, abyś wygrał. I On wypełni ten plan, jeśli Mu zaufasz. Jeśli naprawdę wierzysz, że Bóg może i przemieni twoje życie, polub ten film i udostępnij go komuś, kto potrzebuje modlitwy.
Skomentuj poniżej słowem zwycięstwo, abyśmy mogli wspólnie zadeklarować, że jesteśmy silniejsi i że Bóg da nam zwycięstwo. Nie zapomnijcie śledzić kanału po więcej chwil modlitwy i wiary. Niech Bóg błogosławi Twoje życie, Twoją rodzinę i wszystko, co złożysz w Jego ręce. A teraz, zanim zakończę, chcę odmówić jeszcze jedną modlitwę błogosławieństwa nad Waszym życiem. Panie, niech każdy oglądający ten film odczuje w potężny sposób Twoją obecność. Niech powstaną